Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Dzisiaj archiwalny czwartek, więc witam szczególnie tych, którzy są fanami zestawów, które wyszły już z oficjalnej dystrybucji i wtedy możemy sobie powiedzieć, że ech, kiedyś to było lepiej. Chociaż ten akurat secik pochodzi z roku 2017, czyli znowu nie taka historia bardzo dawna. 792 elementy, cena katalogowa to 419,99, no jest niemały zgrzyt, ale jak się przypatrzymy, to tutaj mamy sporo tych dużych kadłubów oraz takie elementy pod lądowisko, które również są słusznych rozmiarów. No a dodajmy do tego, że oczywiście ten zestaw dało radę na przykład na Alto dostać po dużo niższej cenie. Teraz niestety już go tam nie ma. No i mamy tutaj kilku załogantów, całkiem dużo, trochę jeżeli chodzi o statek, trochę jeżeli chodzi o helikopter oraz jakiegoś turystę, który chyba nie jest zbyt szczęśliwy. No i na dodatek dwa zwierzaki, więc dużo, dużo łakoci. No i przyjrzyjmy się, jak to wszystko się prezentuje. Takie mam, słuchajcie, wrażenie, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale ta Straż Przybrzeżna mocno zalegała na półkach. I mnie też ta seria nie przekonywała, w zasadzie podseria LEGO City, ale ten zestawik sobie zakupiłem, żeby mieć ten potężny kadłub dla jakiegoś, no, statku tak naprawdę. To już podchodzi pod statek, nie żaden jachcik, nie żadna łupinka, popierdółka, tylko naprawdę fajny, duży element. I ja go tutaj już mam. Ło, to jest duże. To jest ciekawe. Szkoda, że to nie jest pomarańczowe, bo by się bardzo przydało do pewnego projektu, nad którym pracuję, ale i tak jest dobrze. Ja chyba nie będę nawet naklejał tych oznaczeń Straż Przybrzeżna, tylko zostawię sobie w tej formie właśnie ten element. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Wysypmy sobie, ojej, ale mnie tutaj zaatakowało dużo klocków. Wracając do mojej myśli, wysypmy to sobie. Tutaj mamy ten taki charakterystyczny, inny nieco woreczek, nieponumerowany, gdzie są te takie spore elementy. Fajnie, że mamy pomarańczowy pontonik. No i co tutaj będzie? Helikopter, jeszcze inna łódź, co jest pewnego rodzaju, no, silną stroną tego zestawu. Jeżeli chcecie dwa takie elementy, no to tutaj je znajdziecie, ale też i zestaw, jak sami wiecie, trochę drogi był. No i sporo białych, pomarańczowych i całkiem dużo szarych oraz niebieskich. Zerknijmy, o właśnie, na to, głównie na to, bo tutaj mamy te naklejki na różne elementy ogonów, wszelkiego typu pojazdów, to będzie trzeba wykorzystać. No i mamy tutaj tą symbolikę koła ratunkowego. Ok, jest to czytelne w tym świecie LEGO, jak najbardziej mi się podoba. Tutaj widzę, że sporo różnych małych instrukcji jest. O kurczę, no.
Ach, będziesz siedzieć? No, będziesz. <laughs> Nie będę tego teraz rozrywał, tylko rzucę jeszcze te dwa elementy. <laughs> Ojciec z synem, można by powiedzieć. I dajcie mi długą, długą chwilę, żeby z tym wszystkim się uporać i dla Was zrecenzować. Powiem Wam, moi drodzy, że rzadko kiedy po wybudowaniu dużego zestawu z serii LEGO City mam poczucie pełnej satysfakcji, a tutaj ono się właśnie pojawia. Dlaczego, zapytacie? Ano, bo zestaw jest tłuściutki. <laughs> O co mi teraz chodzi? Zobaczcie sami. Jest budynek dosyć duży, dwupiętrowy, jest całkiem porządne lądowisko, no i pojazdy. Jest ich dużo, bo i helikopter, i całkiem pokaźnych rozmiarów statek oraz motorówka i na dodatek dzikie zwierzęta, plus jeszcze gdzieś tam znajdziemy boję, czyli wszystko, co pozwala fajnie się bawić, ale jednocześnie dla mnie też jest cenne, bo można wymontować masę ciekawych elementów. No i lećmy, żeby omówić to w szczegółach, bo warto, naprawdę warto. Zacznijmy może od elementów niemobilnych. No i lądowisko jest naprawdę wspaniałe, duże, pokaźnych rozmiarów, nie tylko ta literka H na drobnej płytce. Tutaj nawet większa jednostka ze spokojem by dała radę wylądować. No i podoba mi się użycie tych elementów, które potrafią stworzyć idealny, perfekcyjny okrąg. Ba, nawet zadbano tutaj o drabinkę. No, trochę szkoda, że nie ma jak się dostać na pierwsze piętro tego biura, bo jednak mimo wszystko to trochę razi. Ale jeżeli chodzi o pomost, naprawdę dużo miejsca. Nawet dałoby radę tutaj wrzucić ośmiornicę. Jakieś pojemniczki, kontenery. Tutaj akurat w środku niczego nie znajdziemy, ale zawsze przyjemny detal. No i tutaj popełniłem drobny błąd, bo te drzwi powinny jednakowo się otwierać, ale jak się nieuważnie przykleja naklejki, to potem tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe koło ratunkowe. Może jest nieco pustawo na tym pomoście, ale z drugiej strony, no dobrze, jak nie ma tutaj takiego przesytu, jak nie ma zbyt dużo elementów znowuż naupychane. No i tutaj, zobaczcie, tu by się przydała albo jakaś szyba, albo przynajmniej wygładzenie tych kilku studów. Do góry też barierki, ten symbol, że to Straż Przybrzeżna, bardzo, bardzo fajnie się to prezentuje. I zerknijmy jeszcze tak szybciochem, jak to wygląda w środku. No, zwyczajne biura, tutaj mamy sporo monitorów, ekspres do kawy, niżej też jest więcej krzesełek, jakaś gazeta oraz telewizor i coś tam jest aktualnie wyświetlane. No i super. Wydaje mi się, że to jest taka przestrzeń socjalna, albo może jak kogoś uda się uratować, to właśnie jest kierowany do tego bardzo schludnego i przytulnego pokoiku. Na górze mamy radar, też całkiem nieźle zbudowany, jak na standardy LEGO, oraz kilka anten. No i zwrócę Waszą uwagę, że mamy tutaj światła identyczne jak w przypadku statku, więc znowuż jest spójność. No naprawdę, mimo drobnych takich potknięć, to są dobre budynki.
Ale prawdziwa konstruktorska magia zaczyna się tutaj, na statku, bo niektóre rozwiązania są naprawdę fantastyczne. Jeszcze Wam tylko przypomnę, że zrezygnowałem z tych czterech naklejek, no bo nie chcę, żeby ten kadłub był przypisany już zawsze do Straży Przybrzeżnej. Może kiedyś będę budował jakieś takie statki i ten duży szaro-biały element mi się przyda. Ale okej, przejdźmy już do omówienia, co tutaj znajdziemy. No na przodzie jest szperacz, czyli taki potężny reflektor, żeby móc przeczesać zarośla, żeby być dobrze widocznym w gęstej mgle i jak najbardziej to się sprawdza. Dalej mamy kajutę medyczną i zobaczcie, dostajemy się tutaj wyciągając ten pomarańczowy moduł, bardzo sprytnie zbudowany, no zresztą znamy to, kilka lat później coś podobnego było wykorzystane w tych maszynach badaczy Arktyki. Tutaj chyba przechodzimy przez to, no bo innego wejścia nie ma. Może możemy sobie je wyobrazić, kto wie. W każdym razie znajdziemy tutaj nosze, element bardzo konieczny, jeżeli chodzi o tego typu jednostkę, oraz kilka takich podstawowych elementów do ratowania życia. Jakieś leki, jakaś aparatura, bardzo fajnie. No i zobaczcie, jak się przyjrzymy, to nawet dałoby radę tutaj dostrzec schodki, więc fajnie. Chociaż jak sami widzicie, tutaj po boku nie ma zbyt dużo miejsca, żeby przemknąć po tym pokładzie. No ale idziemy dalej, wyżej. Bardzo łatwo dostać się do budki sternika. No i mamy tutaj oczywiście kolejne monitory, kolejne radary. No i siedzi sobie tutaj pewnie kapitan, bo kto by tutaj inny mógł siedzieć. Jak najbardziej fajnie. No i zobaczcie, proste, łatwe, przyjemne. I to nie odpada tak łatwo, jak już to przytwierdzimy. To przesuńmy się jeszcze na tył tej jednostki, bo mamy tam szalupę ratunkową. A jeżeli już byliście rozczarowani, że nie znajdziemy tutaj żadnych funkcji bawialnych, no to muszę Was wyprowadzić z tego błędu, bo zobaczcie, przenosimy się na tył naszego statku, a tam szalupa ratunkowa, którą możemy ekspresowo ekspediować na taflę wody. O, pyk, wystarczy, że użyjemy tej oto dźwigni. No i fajnie, zobaczcie, to jest czwarty pojazd w tym secie, niewielki, bo to taki pomarańczowy pontonik, ale jest tutaj jakiś silnik, no ale co ważniejsze, latarka, krótkofalówka i koło ratunkowe, czyli takie abecadło, jeżeli chodzi o pomoc na wodzie. No i powiem Wam szczerze, może trochę tutaj widać te elementy typu technik, to już nie jest takie ładne jak na przodzie, ale powiem Wam, no jestem w stanie to zaakceptować. Tym bardziej, że góra tego całego statku jest szczegółowa. Zobaczcie, mamy tam różne radary, światełka, takie ustrojstwa, co do których nawet nie mam pewności, do czego mogłyby służyć. No i także tutaj, jak sobie popatrzymy, te łańcuchy, to wszystko zostało bardzo fajnie przemyślane. Już nie mówiąc o tych elementach, które tutaj dostrzegamy praktycznie za każdym zakrętem. No i bardzo fajnie, ta jednostka, ten statek jest staranny i żeby było czegoś takiego więcej w LEGO. Oj, żeby było.
Jeżeli śledzicie mój kanał nieco dłużej, to wiecie, że jestem dosyć wymagający, jeżeli chodzi o helikoptery, no i one po prostu muszą być ładne, muszą mieć to coś, a ten oto tutaj nie jest takim dodatkiem, jak czasem mamy w posterunkach policji jakieś takie niewielkie maszyny, ten tutaj jest całkiem konkretny, solidny i może lądować na wodzie. Zobaczcie, do tego służą te duże, żółte elementy. Oczywiście trochę klasyki tutaj znajdziemy, jeden drążek do sterowania. Tutaj po bokach dalibyśmy radę dwie minifigurki umieścić. Gorzej by było tylko trochę z noszami, co jest może pewną słabością w przypadku takiej straży przybrzeżnej, ale jesteśmy w stanie przymknąć na to oko. No i tutaj jest po pierwsze szeroko, po drugie widać, że ten ogon jest na czymś zaczepiony i oczywiście wirniki działają. No czego chcieć więcej? Jest to porządny, nawet bardzo porządny helikopter. Równie mocno jestem zadowolony z wyglądu tej motorówki. Zobaczcie, raczej obstawiałbym, że jest to sprzęt dosyć mocno luksusowy, bo mamy w końcu 4 miejsca. Z przodu jakiś panel, oczywiście tutaj mi się te białe wygładzenia obłości podobają jak najbardziej, no i wiśniowy kadłub, nieźle to się prezentuje oraz te przesunięte krzesełka. One, zobaczcie, są tak zamontowane, że trochę nie są w zgodzie ze studami. I dobrze, bo mamy trochę przestrzeni i powiem Wam, że wszystkie figurki, wszystkie 4 by się tutaj wmieściły, a pozostałe nawet by dało radę upchnąć na tył. Ale szkoda, że tutaj nie ma żadnego kontenerka, dlatego, że mamy ten pistolet na flary, takie sygnałowe, SOS-owe, no i po prostu to by nam z tyłu latało. Trochę szkoda, ale to jest chyba jedno duże niedopatrzenie. No i silniki potężne. Nie wiem, ile to może mieć koni mechanicznych, jeżeli motorówki w ogóle <laughs> w takich jednostkach się liczy. W każdym razie, no wygląda to ok. Ja akurat nie jestem fanem, jak te silniki są zbyt duże, ale tutaj chyba jeszcze nie przesadzono. No na pewno ta motorówka będzie jeszcze na niejednej mojej makiecie, bo do klimatów plażowych rewelacyjnie to pasuje. No i tutaj jeszcze mamy o taką wodę, jak niby ta motorówka wpadnie już na skały, no i pokład zostaje zalany. Na początku myślałem, że jest to ta sama logika, co wiecie, w skuterkach, gdzie jak się pruje przez wodę, no to taki strumień tam wylatuje, ale nie, to chyba w ten sposób tutaj nie działa. To przy takich mniejszych jednostkach i owszem, ale takie motorówki to zupełnie inna para kaloszy. No dobra, i tradycyjnie, jak to mam w zwyczaju, pod koniec recenzji wyciągnąłem wszystkie minifigurki, które tutaj znajdziemy i powiem Wam, że no klasycznie dosyć jak w serii LEGO City nie ma tutaj zbyt dużo alternatywnych wyrazów twarzy, bo zobaczcie, tylko ten marynarz rozbitek ma taki przestrach, kiedy wysyła sygnał alarmowy. No i jeżeli chodzi o powtórki torsów, to one też się tutaj przydarzają. Ta pani, która pracuje w biurze, oraz ta pani ze statku mają identyczne torsy, no sytuację ratuje ten kapok, który zasłania praktycznie cały przód, no i podobna sytuacja w przypadku pilota oraz kapitana.
Ale powiem Wam, że te kapoki są paskudne. One podwyższają główkę minifigurki. Dlaczego LEGO odeszło od tych starszych kapoczków? No zobaczcie sami, wtedy wygląda to naturalniej i dużo, dużo bardziej mi się podoba. Jeżeli miałbym jakąś minifigurkę tutaj wyróżnić, to chyba nie wyróżniam nikogo, może <laughs> oprócz tego turysty, który jednak nieco przypomina mi mnie samego. No jeszcze jakby miał jakieś delikatnie blond włosy albo brązowe, to wtedy byłoby dużo, dużo lepiej. Podsumowując, ten zestaw jest dla mnie dowodem na to, że nie zawsze wszystko wychwycimy przeglądając katalog, bo ja się nie spodziewałem, że ta kwatera główna Straży Przybrzeżnej będzie aż tak udana. A tutaj spore zaskoczenie, bo każdy z tych pojazdów ma taki pazur, jest dobrze przemyślany, no a ja tutaj zdecydowałem się na ten set, żeby mieć ten biały kadłub, a tutaj cała reszta też okazała się świetna. Oczywiście można by ponarzekać, że te minifigurki mało urozmaicone, że przydałyby się jakieś nadruki na ich nogach. No, też mało miejsca jest w tej kwaterze kapitana, żeby tam ułożyć kogoś jeszcze za tą figurką, która steruje całym statkiem, no ale to są już takie drobiazgi. Generalnie wszystko jest fajnie. Zobaczcie też na to biuro, które z innej strony też całkiem nieźle jest zbudowane, po prostu całe jest przeszklone. No ale te takie drobne potknięcia, typu na przykład brak schodów, czy też drabinki na pierwsze piętro, no i dodatkowo te rzeczy, które wymieniłem, sprawiają, że tutaj ocena jednak będzie 9 na 10. Duży zestaw, dobrze przemyślany, kilka rzeczy dałoby radę poprawić, ale to są drobnostki, bo ogólnie jestem mega pozytywnie zaskoczony. Tutaj z elementów zapasowych na pewno ta niebieska strzykawka, a tak to nic specjalnego. No właśnie, może jeszcze jakiegoś nadruku tutaj zabrakło, czegoś takiego, co by, no, popchnęło ten zestaw do jeszcze wyższych ocen. Ale 9 na 10 to jest i tak przepotężna nota. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych dniach. Hej, hej, hej!